Biblioteka. Lubię to. Tylko w Radiu Akadera. Zaglądamy do biblioteki, zaglądamy i owszem, co prawda są tacy, którzy już zaczęli wakacje, ale nie, jeszcze nie wszyscy studenci. Zaraz wszystko się okaże, co słychać w Bibliotece Uniwersyteckiej imienia Jerzego Giedroycia. Jest z nami pan Wiesław Wróbel. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No właśnie, co słychać w bibliotece?
Wiele rzeczy, wiele rzeczy, ale zdecydowanie rzecz najważniejsza w tym momencie to jest to, że rok akademicki nam się już powoli kończy, przynajmniej ta zasadnicza część roku akademickiego.
Aha, jak zwykle.
Zaczęła się sesja, także życzymy wszystkim studentom powodzenia. No i biblioteka zaczyna wchodzić w taki tryb troszkę już wakacyjny, nie będę ukrywał, może jeszcze nie wszyscy te rzeczywiście wakacje odczuwają, ale my już zaczynamy. Ale to nie jest też tak, że wakacje w bibliotece to jest coś takiego, co nam może się kojarzyć z przypadku szkolnictwa wyższego, że my sobie tutaj po prostu zamykamy drzwi, zasuwamy rolety i wychodzimy.
I nikogo nie ma.
Tak, i wyjeżdżamy na plażę i wracamy w październiku pełni energii, żeby zacząć nowy rok akademicki.
A tak nie jest?
Zdecydowanie nie. No właśnie często spotykamy się z takim określeniem, że biblioteka się zamyka na okres wakacji. To jest takie potoczne bardzo określenie, wygodne określenie, ale nie oddaje ono tak naprawdę rzeczywistości, w jakiej biblioteka funkcjonuje, bo trzeba pamiętać, że biblioteka nasza, czy Biblioteka Politechniki, Politechniki Białostockiej, czy Uniwersytetu Medycznego, to są biblioteki będące jednostkami wewnętrznymi, jednostkami organizacyjnymi uczelni wyższych, więc kiedy znika student, wyjeżdża do domu na wakacje, wtedy biblioteka troszkę ma luzu. Więc my ten czas wykorzystujemy na to, żeby skupić się nie na funkcjach podstawowych, czyli udostępnianiu, wypożyczaniu książek studentom, to też się zdarza, do tego zaraz dojdę, tylko na pracach wewnętrznych i to jest ten klucz programu, bo oczywiście biblioteki publiczne mają odwrotnie, one w wakacje powinny żyć pełnią życia, tętnić, przyciągać użytkownika, który szuka lektury, chce spędzić czas, zwłaszcza młodzież czy, czy dzieci na przykład poza szkołą.
Ale to też się zdarza.
Wtedy jest inaczej. Biblioteka Uniwersytecka no niejako właśnie się może nie zamyka, tylko ogranicza pewne swoje funkcje związane z udostępnianiem zbiorów.
Ja bym powiedział inaczej, przechodzi w tryb letni.
Tak, a wiąże się to z tym, że po pierwsze oczywiście my też jesteśmy ludźmi, potrzebujemy odpoczynku, więc mamy możliwość wzięcia tego dwutygodniowego, trzytygodniowego urlopu, żeby po całym roku odpocząć i, i, i skorzystać z czasu z rodziną. A jednocześnie możemy pracowników, którzy pracują zwykle w udostępnianiu na dwie zmiany do godziny osiemnastej, dziewiętnastej, wykorzystać do prac wewnętrznych. To już powiedziałem to słowo wewnętrzne prace.
No właśnie, bo to jest mm, takie bardzo tajemnicze wyrażenie, bo mm, jeśli pamiętacie, drodzy słuchacze, wasze wizyty w bibliotece miejskiej na przykład, to tam czasem się zdarza jakiś taki dzień, gdzie biblioteka jest nieczynna, jest kartka praca wewnętrzna biblioteki.
Oj, chyba już dawno skończyły się te czasy, bo szczerze mówiąc, no tak, tak, ja też pamiętam, ale dzisiaj już odchodzimy od tego, dlatego my wykorzystujemy ten czas, kiedy rzeczywiście Użytkowników chcących skorzystać z biblioteki jest znacznie mniej, co nie znaczy, że ich nie ma, bo pamiętajmy, że jest jeszcze kadra naukowa, kadra naukowo-badawcza Uniwersytetu w Białymstoku, która odpoczywając od studenta zaczyna pracować naukowo, pisać, przygotowywać pracę, więc my jesteśmy Tak, jesteśmy poniekąd zamknięci, ale jesteśmy też otwarci.
O co chodzi? No ja pamiętam. Tak, czyli wtedy robią to, co lubią najbardziej.
Nikt nigdy nie odejdzie z kwitkiem z Biblioteki Uniwersyteckiej, jeżeli będzie chciał z jakiegoś zasobu skorzystać, nagle będzie potrzebować zajrzeć do jakiejś książki, czy ją wypożyczyć do domu. Bibliotekarze są w bibliotece, więc zawsze można z niej skorzystać. Tak naprawdę zamknięta jest czytelnia. A dzieje się tak dlatego, że prowadzimy właśnie te magiczne, tajemnicze prace wewnętrzne, a to jest przede wszystkim skontrum. To jest kolejne słowo tajemnicze, ale myślę, że bliższym nam wszystkim będzie słowo inwentaryzacja.
Albo remanent.
Remanent, tak. Tutaj chodzi przede wszystkim o sprawdzenie stanu księgozbioru. Akurat w Bibliotece Uniwersyteckiej odbywa się to trochę na innych zasadach, bo aktualnie pracujemy nad porządkowaniem całego księgozbioru po dwóch przeprowadzkach, które mieliśmy w ciągu ostatnich kilku lat, kiedy z, z ulicy Skłodowskiej przeprowadzaliśmy się do różnych lokalizacji, a teraz jesteśmy w nowym gmachu Biblioteki Uniwersyteckiej, Biblioteki Głównej na kampusie. No i pracujemy nad porządkowaniem księgozbioru, także kiedy książki wracają z wypożyczeń, kiedy książki już nie są wypożyczane też w dużych ilościach, nam jest po prostu łatwiej ten księgozbiór skontrolować. Tu mówię o magazynowym księgozbiorze, natomiast jest jeszcze magazyn, księgozbiór czytelniany. Chodzi o wolny dostęp, gdzie student, użytkownik ma możliwość korzystania z książek w czytelni bezpośrednio z półki. No i czasami się zdarza, że wbrew sugestiom odkłada te książki samodzielnie, no i w związku z tym trafia książka nie w to miejsce, gdzie trzeba, a tu jest potrzebny układ alfabetyczny, więc trzeba tych zasad przestrzegać. Jest podział na klasyfikację dziesiętną, więc czasem książka trafia z jednego działu do drugiego nieopatrznie. No i to wszystko bibliotekarze weryfikują, sprawdzają, poprawiają tak, żeby pierwszego października, czy pod koniec września już nawet, kiedy jest jeszcze jest sesja poprawkowa, już otworzyć się z nową energią uzyskaną w trakcie <laughs> dwutygodniowych, dwutygodniowych, trzytygodniowych urlopów, ale też z nową jakością właśnie, czy ustawienia księgozbioru, czy sprawdzenia, czy ten księgozbiór jest kompletny, no bo niestety nie chcemy, żeby zdarzały się takie sytuacje. Jest to niekomfortowe dla obu stron, kiedy ktoś wypożycza książkę, a my jej po prostu nie możemy znaleźć. Jest to rzecz, która w bibliotece nie powinna mieć miejsca.
Czyli to tak jak w przedszkolu, moi drodzy. Dzieci odkładają klocki czasem, a czasem nie odkładają na swoje miejsce. No i jest taki czas, kiedy panie przedszkolanki muszą to wszystko posegregować i położyć tam, gdzie należy, żeby na drugi dzień czy w przyszłym tygodniu było wszystko okej.
Al- albo odsuną szafę w trakcie sprzątania większego i znajdą wszystkie brakujące elementy.
O właśnie. Aha, aha, tam się dopiero dzieje.
Także liczymy, <laughs> że tak też będzie. No ale to są takie prace, które można powiedzieć, że są uniwersalne. One mogą wystąpić w każdej bibliotece uniwersyteckiej, akademickiej, czy nawet publicznej. Natomiast Biblioteka Uniwersytecka ma swoje własne pewne prace, które chcemy tutaj realizować w momencie, kiedy jest, jest ta biblioteka w ograniczonym funkcjonowaniu, w letnim funkcjonowaniu.
Chociażby zagadnienie, które aktualnie nam, nas bardzo absorbuje, to jest konferencja naukowa, ponieważ zaplanowaliśmy sobie na wrzesień tego roku, na dokładnie czternastego piętnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku konferencję ogólnopolską, konferencję naukową pod tytułem Biblioteka w transformacji. Także jest to temat bardzo szeroki. Aktualnie trwa rejestracja użytkowników, trwa rejestracja referatów, zbieramy sponsorów, przygotowujemy lokalizację, miejsce, przygotowujemy materiały do tej konferencji, także pracy z tym tematem jest, jest sporo. Tutaj nie mamy czasu na odpoczynek, bo cały czas nam ten, te, te, te dni się zbliżają. Za chwilkę będzie lipiec, sierpień, no już w zasadzie konferencja. Także jest to, jest to temat bardzo ważny dla nas w tym momencie.
I tak, i tak wyglądają, moi drodzy, <laughs> wakacje w bibliotece. No, myślę, że w tym momencie już parę rzeczy zostało wyjaśnione, rozwiane wątpliwości, że to nie jest tak, że bibliotekarze wychodzą, ostatnia osoba wiesza kartkę, że zamknięte i gaszą światło. Nie, po prostu praca trwa, tak jak mówiliśmy tutaj, w trybie letnim. No tam różne ciekawe odkrycia przy okazji można dokonać. A tak jeszcze przyczepię się troszkę do tej inwentaryzacji, bo jakby dopiero po skończonej inwentaryzacji wiadomo tak na sto procent, jakie pozycje są zwielokrotnione, a jakich nie ma, powinny być i co ewentualnie trzeba dokupić, prawda? Co, coś takiego.
Z jednej strony tak, chociaż to jest tak naprawdę robione na bieżąco, bo mamy dział gromadzenia i uzupełniania zbiorów, który zajmuje się i tak zwaną melioracją księgozbioru, czyli wyszukiwaniem książek wieloegzemplarzowych, które są powiedzmy w cudzysłowie z brodą, są starsze, nieużywane, niewypożyczane od jakiegoś czasu.
<laughs>
Luzujemy trochę miejsca w magazynie, te książki idą na kiermasz, na dublety, wysyłane są do innych bibliotek.
No dobrze, ale ten dział nie odkłada ich na miejsce, jak roztargnieni czytelnicy.
No nie, nie, nie. Natomiast no, zdarzają się niestety w trakcie skontrum wykryte ubytki. No i te ubytki mają dwie kategorie, są ubytki względne i bezwzględne, także w momencie, kiedy nie odnajdujemy książki w czasie skontrum, zaznaczamy w katalogu, że jest to ubytek. Ta książka jest niewidoczna wtedy dla użytkownika, my ją widzimy wewnętrznie i my mamy nadzieję, że kiedyś ona do nas wróci. Czy to my ją znajdziemy w niewłaściwym miejscu odstawioną, czy może użytkownik po dziesięciu latach przyjdzie do nas i powie w czasie <laughs> jakiejś okresowej abolicji, że chce nam oddać.
Mhm. To już wiem. To już wiem. To jest tak zwana książka Schrödingera.
Tak, jest, znaczy powinna być, ale nie wiadomo, gdzie jest i czy, i czy rzeczywiście się nam pojawi. No oczywiście potem, gdyby było drugie skontrum, możemy ten ubytek, jeżeli on nie zostanie uzupełniony w międzyczasie, uznać za ubytek bezwzględny i wtedy go po prostu usuwamy z inwentarza ze stratą dla nas wszystkich. No ale mamy nadzieję, że takich sytuacji będzie mało. Nasze skontrum jeszcze dodatkowo ma ten walor, że sprawdzamy też poprawność rekordów bibliograficznych tych książek. To jest tak, taka rzecz, którą robimy przy okazji w dużej skali, żeby sprawdzić, czy wszystkie rekordy są poprawnie opisane, czy każda książka jest poprawnie opisana, ma właściwą datę wydania, wydanie, autora, tytuł i tak dalej. Także Są to poniekąd też prace porządkowe w katalogu.
Czyli, no właśnie, czyli mnóstwo, mnóstwo pracy, jak się okazuje.
Mrówcza praca, no i właśnie możemy dzięki temu, że są wakacje, większą, większe grono osób zaangażować do tej pracy, więc ta praca zdecydowanie przyspieszy. To są takie pozytywne rezultaty tego, że mamy ograniczoną pracę i godzinowo, i jeżeli chodzi o kadry w udostępnianiu.
Mhm. Powiedział pan, że szykujecie się do konferencji. To jest tak, że wakacje się poświęca na już planowaniu tego, co nastąpi za, nie wiem, miesiąc, dwa, pół roku i tak dalej.
Zdecydowanie tak. To też jest taki czas, kiedy możemy trochę odsapnąć, bo często jest tak, że w bibliotekach akademickich to kwiecień, maj i czerwiec są najbardziej gorącymi miesiącami, jeżeli chodzi o tą działalność dodatkową, bo mamy różnego rodzaju festiwale, Tydzień Bibliotek. W Białymstoku na Podlasiu jest Podlaski Festiwal Nauki i Sztuki, Dni Kultury Współczesnej i tak dalej, i tak dalej. To można się naprawdę w-, zaangażować w wiele różnych inicjatyw i wiele różnych wydarzeń. No i kiedy czerwiec się kończy, zwykle już czujemy ten moment, kiedy możemy zwolnić, ale to znaczy, że możemy się zastanowić teraz, czy te imprezy, które zorganizowaliśmy, zorganizowaliśmy je dobrze, czy odniosły sukces i czy powinniśmy za rok na przykład zrobić trzecią, czwartą, piątą edycję tego samego wydarzenia. A jednocześnie możemy pomyśleć nad naszą ofertą, bo każda biblioteka stara się mieć jakąś ofertę skierowaną do swoich użytkowników. Najbardziej podstawową ofertą to są oczywiście książki, ale to, to jest tylko połowa problemu, bo mamy na przykład stronę internetową biblioteki, nad którą możemy się pochylić, możemy zajrzeć do niej, sprawdzić, czy rzeczywiście informacje są aktualne, na, na bieżąco weryfikowane. Co więcej, Biblioteka Uniwersytecka w tym momencie szykuje się już do zupełnie nowej strony internetowej, która będzie odpowiadać interfejsom innych bibliotek, innych, przepraszam, wydziałów, innych jednostek uczelni. Ta strona będzie bardziej nowoczesna, bardziej responsywna, dostępna cyfrowo, jeżeli chodzi o osoby niepełnosprawne, i jednocześnie chcemy przy tej okazji zweryfikować też wszystkie nasze usługi i nasze oferty skierowane do użytkowników, takie jak chociażby zwiedzanie budynku biblioteki. Mamy nowy gmach, mamy nowoczesny gmach, stanowi on część kampusu uniwersyteckiego, gdzie mamy Muzeum Przyrodnicze, Obserwatorium i Planetarium i wtedy grupy odwiedzające te dwie instytucje mogą też zajrzeć do Biblioteki Uniwersyteckiej, zobaczyć, jak wygląda taki właśnie nowoczesny gmach, gdzie no, powierzchnia może jest nieduża, ale funkcji ma, ma sporo. Jest No właśnie, już chciałem do tego <laughs> zmierzać, także mural też jest elementem tego budynku, ale też i patio odnowione.
Mural mogą zobaczyć.
Wspominałem swego czasu, że mieliśmy akcję w ramach Tygodnia Bibliotek sadzenia nowych nasadzeń, nowych roślin, także rzeczywiście wygląda to pięknie, zapraszamy. Kto ma okazję być na kampusie przejazdem rowerem, może właśnie w czasie letniego wypoczynku, zawsze może zajść, zapytać, czy może zajrzeć do biblioteki, chociażby na te nasze patio, które, które zaczęło takim przyrodniczym tętnić życiem, mówiąc wprost, także jest naprawdę przyjemnie. Tak więc nowa strona internetowa, dodatkowe, dodatkowe funkcjonalności tej strony, ale też bardzo ważną rzeczą jest szykowanie się do tego, co się wydarzy w, z początkiem nowego roku, czyli są szkolenia biblioteczne. Co roku weryfikujemy to, czy te szkolenia odnoszą sukces, czy odnoszą pożądany skutek, że studenci nowi, pierwszoroczni wiedzą potem, jak korzystać z biblioteki, wiedzą, jak odnajdywać zbiory, jak wygląda struktura biblioteki, więc zwykle zajmujemy się tym, żeby sprawdzić te, te szkolenia, zastanowić się, czy coś w nich zmienić, jakiś scenariusz przygotować. Także to są te prace, które też możemy wykonać wtedy, kiedy mamy wolniejszą głowę od bieżących zapytań, chociażby dotyczących zestawień bibliograficznych kierowanych do nas przez pracowników, czy jakichś parametrycznych spraw dotyczących ewaluacji nauki. Także to, to, to kolejna rzecz. No i zastanawiamy się nad tym cały czas, jak uatrakcyjnić ofertę edukacyjną i szkoleniową Biblioteki Uniwersyteckiej. Mamy kilka szkoleń do przygotowania, których przyznaję się wprost do tej pory nie mieliśmy czasu przygotować, ale też chcemy poszerzyć ofertę edukacyjną związaną z gabinetem Ryszarda Kaczorowskiego, ostatniego prezydenta na uchodźstwie.
A właśnie, bo o to też chciałem spytać, bo mural, tak, to jedna rzecz, która się kojarzy, a druga to gabinet prezydenta.
Także
Bo to nie jest tak, że to jest tylko takie troszkę przykurzone, piękne miejsce do pooglądania, bo ono też ma swoje zadanie.
no nie, dzisiejsze czasy są takie, że żadne muzeum nie powinno wyglądać w ten sposób, chyba że szczyci się tym, że wygląda tak, jak kiedyś wyglądało i to jest jego, to jest jego atrakcją.
Mhm, że jest przykurzone.
E, Możemy się poczuć jak dawniej, natomiast dzisiaj przecież królują multimedia, wirtualna rzeczywistość, rekonstrukcje i tak dalej, także, także to wszystko jest ważne. No i chcielibyśmy iść w tym kierunku, żeby ta oferta gabinetu była bardziej żywa, żeby po prostu każdy, kto przyjdzie do biblioteki i zajrzy tam, stwierdził, że rzeczywiście jest to coś ciekawego. To nie jest tylko kwestia tego, że postawiliśmy kilka mebli i wrzuciliśmy parę bibelotów pozostałych po prezydencie. Nie, to jest żywe miejsce, w którym coś się dzieje. Chcielibyśmy, żeby coś się działo, nie tylko spotkania rocznicowe, ale także takie chociażby lekcje historyczne czy lekcje pamięci związane z wizytami w bibliotece szkół podstawowych, które się zdarzają dosyć często. Przy tej okazji oczywiście mamy ofertę pokazową pewnego rodzaju, kiedy prezentujemy najstarsze nasze zbiory, najcenniejsze zbiory. Także to wszystko mogłoby stanowić jedną, jedną dużą akcję związaną z tym, że biblioteka jest czymś więcej niż tylko miejscem do czytania czy wypożyczania książek.
A no właśnie, i tu już wiemy, że to, to nie jest tak, że bibliotekarze szykują się do roku akademickiego, który zaczyna się w październiku. Nie, nie. Rok szkolny, taki zwyczajny rok szkolny zaczyna się we wrześniu i już wtedy wszystko działa jak należy. Jeszcze o tym powiemy i o paru jeszcze innych rzeczach przy okazji, ale to za moment, na razie chwila przerwy.
Osiemdziesiąt siedem i siedem F M Radio Akadera.
A to jest audycja z cyklu Biblioteka Lubię To. Jest z nami dziś pan Wiesław Wróbel z Biblioteki Uniwersyteckiej imienia Jerzego Giedroycia. No to już wiemy, że wakacje to wcale nie jest czas leniuchowania, laby i takiego błogiego wypoczynku dla bibliotekarzy. To jest czas też wytężonej pracy, chociaż niekoniecznie związany ze studentami. No tak, to już mamy jasność, ale właśnie obiecałem, że o jeszcze kilku rzeczach ważnych powiemy.
Z mojego punktu widzenia ważną kwestią są e, tematy związane z projektami. To jest takie zagadnienie bardzo ważne w funkcjonowaniu bibliotek akademickich, ponieważ mamy możliwość co roku pozyskiwania środków z Ministerstwa Edukacji i Nauki w ramach tak zwanej społecznej odpowiedzialności nauki, tak zwane SONY. Ministerstwo finansuje różnego rodzaju projekty, najchętniej projekty digitalizacyjne, najchętniej projekty otwierające naukę, otwierające zasoby biblioteki. No i właśnie w tym momencie mamy taką sytuację, kiedy w wakacje zintensyfikujemy pracę nad projektem, który trwa od zeszłego roku, od października. To jest projekt pod tytułem Zasoby, kolekcje cyfrowe Biblioteki Uniwersyteckiej, zbiory kartograficzne. Udało nam się na początku roku już zdigitalizować, czyli zeskanować w Warszawie wszystkie nasze zabytkowe, historyczne zbiory kartograficzne, mapy, atlasy, głównie Podlasia, głównie Wielkiego Księstwa Litewskiego, od szesnastego wieku aż do drugiej wojny światowej. I aktualnie wakacje koledzy informatycy będą tworzyć specjalną stronę internetową po to, żeby ta kolekcja była widoczna. A więc wraz z nową stroną internetową uruchomimy też nowy serwis pokazujący nasze zbiory w bardzo dobrej jakości, w bardzo wysokiej rozdzielczości, z możliwością pobrania. Są one w domenie publicznej, a więc każdy może z nich swobodnie skorzystać, publikować, przetwarzać w dowolnym zakresie.
I będzie można taką mapę sobie powiększyć.
Tak, w czasie rzeczywistym, a są to naprawdę duże skany. Jedna mapa potrafi mieć do dwóch giga pojemności na dysku, także wbrew wrażeniu będzie się dało je oglądać na żywo w szybkim tempie. Są do tego specjalne aplikacje używane. Jest specjalny manifest trzy I F, który mówi o tym, że musi być interoperacyjność właśnie tego typu dokumentów. Ale to, to, to jest rzecz, o której mam nadzieję jeszcze będziemy okazję mieli powiedzieć. Natomiast jednocześnie z jednej strony jest to taki czas trochę odpoczynku, a jednocześnie oczekiwania, ponieważ w lutym był nabór wniosków na końcówkę tego roku i rok następny. No i zwykle we wrześniu znamy już wyniki tych wniosków, także ja sam niecierpliwie czekam na te wyniki. Więc mam nadzieję, że urlop, który zaplanowałem sobie na przełom lipca i sierpnia, przyspieszy mi ten czas niecierpliwego oczekiwania na, na, nasze, na nasze nowe projekty. A myślę, że to będą też ciekawe pomysły związane z proweniencją zbiorów. To też o tym rozmawialiśmy swego czasu, czym jest ta proweniencja i o rozbudową zasobów cyfrowych repozytorium. No i trwa jeszcze jeden projekt, który już dobiega końca. To jest troszkę większy projekt, bo obejmujący całą uczelnię. To jest uniwersytet, nowoczesny uniwersytet dostępny dla wszystkich, w ramach którego we wrześniu, w październiku będziemy mieli uruchomioną rzecz absolutnie innowacyjną, jeżeli chodzi o nie tyle region nawet, ale Polskę. Jest to specjalny system biblioteczny, który pozwoli na udostępnianie wersji cyfrowych dokumentów znajdujących się w bibliotece studentom, pracownikom uczelni, naszej uczelni, czyli Uniwersytetu w Białymstoku. Po zalogowaniu się każdy, kto jest w tak zwanym systemie U S O S, będzie mógł skorzystać z materiałów mu przydzielonych. Znaczy my jako bibliotekarze będziemy wypożyczać już nie książki, ale cyfrowe wersje fragmentów książek zadanych przez pracowników naukowych w ramach sylabusów. Także z jednej strony, cóż, bibliotekarze w udostępnianiu mogą mieć znacznie mniej pracy. Digitalizacja będzie pracować, będzie rozgrzana do czerwoności i będziemy skanować na pewno dużo rzeczy, ale jednocześnie zdajemy sobie sprawę z tego, że taka jest dzisiaj rola biblioteki akademickiej, uniwersyteckiej, która ma być partnerem w edukacji, w badaniach, w nauce, ma być taką organizacją wspierającą. Już czasy, kiedy rzeczywiście stały kolejki do jednego tomu, się skończyły i musimy się z tym pogodzić, ale my chcemy zapewnić jako biblioteka właśnie dostęp do tych zasobów w sposób nieograniczony, zgodny z prawem, zgodny z zasadami dozwolonego użytku edukacyjnego. Także mam nadzieję, że też będziemy mieli o tym okazję powiedzieć szerzej i że studenci będą zaskoczeni tym pomysłem, tym projektem i że on rzeczywiście będzie spełniał swoją, swoją funkcję.
Dodajmy pozytywnie zaskoczeni.
Oczywiście, oczywiście. Tylko efekt <laughs> pośredni będzie taki, że jeżeli biblioteka przestanie to robić, to rzeczywiście odczują wszyscy brak biblioteki. Także <laughs> mam nadzieję, że,
Aha, a no właśnie. I to jest, to jest przekornie odpowiedź na, na takie, mhm, odpowiedź na takie pytanie, które czasem się pojawia.
że będą wszyscy zadowoleni.
Czy, czy to nie jest aby tak, że biblioteka to jest już przeżytek? My w tych audycjach udowadniamy, że absolutnie nie. No i proszę, tutaj jakby y, kolejny punkt do tego, że, że jednak to nie jest przeżytek, że jak, prawda, to, to wtedy...
Oczywiście. To samo dotyczy książek elektronicznych, bo ktoś może przyjść powiedzieć, no ale przecież biblioteki za chwilę już będą gromadzić na dyskach gdzieś te książki zamiast na półkach.
Mhm. Tak.
Owszem, tak, ale zastanówmy się z punktu widzenia bibliotekarza, jak zrobić skontrum książek elektronicznych, przykładowo, albo jak stwierdzić, czy, czy jakaś książka jest wypożyczona, jest zwrócona, jest, jest aktualnie czytana. I właśnie udało nam się ten, ten moment przeskoczyć. Niektóre biblioteki korzystały z tego, z tej możliwości użytkowania książek elektronicznych, kupując specjalne czytniki książek różnych, różnych firm, różnych technologii. Wgrywało się książki elektroniczne na czytnik i wypożyczało się czytnik. Dzięki systemowi Biblioteki Zasobów Dostępnych te elektroniczne książki, które pracownicy naukowi chociażby kupują w ramach grantów, czy my kupujemy w zastępstwie książek tradycyjnych, będą mogły być wypożyczane tak jak tradycyjne zbiory, ewidencjonowane tak jak tradycyjne zbiory i udostępniane studentom w ramach właśnie za-, grup zajęciowych, indywidualnych potrzeb, indywidualnych zapytań. Także wydaje się, że to nam rozwiązuje zupełnie problem i mam nadzieję, że będzie to jeden z nowych kierunków, jeżeli chodzi o gromadzenie w Bibliotece Uniwersyteckiej, bo dzięki temu możemy kupować książki zagraniczne w szybki i łatwy sposób, ale też i krajowe, które wychodzą w wersji cyfrowej. A wiemy, że dzisiaj wiele osób już woli czytać książki w wersji cyfrowej, albo nawet nie tyle woli, co lubi mieć pakiet jakiegoś materiału, nad którym pracuje ze sobą na dysku i zabrać go chociażby na urlop zaplanowany na wakacje.
Prawda? No i to się nazywają wakacje Pracowite nawet wakacje. A ja przy tej okazji chciałem spytać, bo jeśli mówimy tutaj o książkach cyfrowych, to, to nie jest tak, że w zasadzie to może być nieograniczona ilość egzemplarzy do wypożyczenia, przecież to można sobie skopiować i już.
Nie, zdecydowanie nie. Tak prawo nie działa. Prawo, e, zwłaszcza dyrektywy Unii Europejskiej mówią o tym, że nie możemy jednej książki zeskanować i wyświetlać na stu ekranach, ponieważ jest to...
A jednak. A byłoby prościej.
E, tak, ale ze, ze szkodą dla wydawcy, ponieważ zamiast kupić sto książek, tak jak kiedyś biblioteki gromadziły te dziesięć, piętnaście, dwadzieścia woluminów jakiegoś podręcznika, żeby każdy student miał do dyspozycji, dzisiaj kupilibyśmy jeden, zapłacilibyśmy za to pięćdziesiąt złotych, ale moglibyśmy go zwielokrotnić sto razy, ze szkodą dla wydawcy.
Mhm, tak jak ksero.
Tak, ale z, zdecydowanie dla, z korzyścią dla studenta i, i pracownika biblioteki. No ale niestety tutaj, tak jak mówię, dyrektywy unijne, wyroki sądów Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej wyraźnie mówią, że jest to niedopuszczalne i jest to ze szkodą dla wydawcy. W związku z tym obostrzenie zawsze dotyczy liczby jednocześnie, jednocześnie korzystających użytkowników z danego egzemplarza. Tak jak jest do dziś. Z fizycznego egzemplarza, jeżeli mamy dwa egzemplarze, mogą skorzystać dwie osoby. Nie mogą skorzystać trzy. Oczywiście <laughs> technicznie mogą, bo wystarczy, że dwie osoby siądą do tej samej książki, ale my możemy tylko dwoma egzemplarzami dysponować, nie możemy sobie skserować dziesięć razy tej książki i wydawać studentom. To samo dotyczy egzemplarzy elektronicznych. Także Biblioteka Zasobów Dostępnych pozwala wypożyczyć, dosłownie wypożyczyć ten plik osobie, która zaloguje się na swój login i hasło. On jest indywidualny, zapisany w U S O S-ie. My mamy potwierdzenie, że ta osoba jest studentem, jest pracownikiem uniwersytetu, więc jesteśmy w relacji pozwalającej z punktu widzenia prawnego stosować dozwolony użytek edukacyjny. Więc jakby tu mamy jasną sytuację, jest jeden egzemplarz książki elektronicznej, jedna osoba jednocześnie może z niej korzystać i ją czytać. Także to, to jest obostrzone.
I już wszystko jest jasne w tym momencie. No dobrze, to, to tak. dwudziesty siódmy dzień czerwca zaczynają się wakacje również dla studentów, również dla bibliotekarzy. Ja dowiedziałem się właśnie od pana, że jak bibliotekarze spędzają wakacje?
No właśnie, żeby być bibliotekarzem, na pewno trzeba kochać książki. A ktoś może powiedzieć, że no po dziesięciu lat, po dziesięciu miesiącach pracy w bibliotece książek można mieć dość. Z jednej strony tak, z drugiej strony jest tyle pracy w bibliotece, że to nie jest tak, że my mamy czas czytać książki w czytelni czy, czy w bibliotece sobie, więc najczęściej jest to czas, że możemy po prostu poczytać sobie książki spokojnie, bez stresu, swoje własne, takie, które chcieliśmy zawsze poczytać. A jednocześnie wielu bibliotekarzy, także z Biblioteki Uniwersyteckiej, lubi podróżować. No i nie da się ukryć, że jest taki konik wśród bibliotekarskich podróżników, którzy lubią zwiedzać biblioteki. Poniekąd przyjemność, bo można sobie obejrzeć ciekawą architekturę, ciekawe wnętrza, zobaczyć coś, czego u nas jeszcze nie ma. A z drugiej strony ma to walor taki Poznawczy, edukacyjny, no i troszkę pozwalający na skopiowanie dobrych wzorców, bo jeżeli zauważymy coś, co nas zainteresuje, coś, co stwierdzimy, kurczę, czemu na to sami nie wpadliśmy, możemy spokojnie w, we wrześniu, czy jak wrócimy z urlopu, powiedzieć koleżankom, kolegom, słuchajcie, zróbmy tak, bo widziałem to gdzieś we Francji, czy we Włoszech, czy, czy gdzieś w innym mieście w Polsce takie rozwiązanie, które, które by nas zadowoliło, u nas się sprawdziło. Także bibliotekarze tak mają, że z książką się nie rozstają, no i z biblioteką raczej też nie.
Spostrzegawczość tutaj przy okazji tych podróży też jest bardzo cenna. Robienie zdjęć oczywiście, potem pokazywanie ich na portalach społecznościowych.
Tak mieliśmy.
Ja czasem lubię zaglądać właśnie, jak, jak wyglądają te biblioteki w krajach bardzo odległych, bardzo dziwnych. To są to absolutnie piękne rzeczy.
Tak, mieliśmy taki cykl nawet, przepraszam, że wchodzę w słowo, mieliśmy taki cykl bibliotekarze w podróży, także nawet zachęcaliśmy do osoby, które gdzieś jadą zwiedzać jakieś miasta, to żeby zaszły do jednej czy drugiej biblioteki, żeby zrobić zdjęcia i opisać tą, tą historię, tą przygodę. Także to też ma ten walor edukacyjny na pewno.
Zdecydowanie. Moi drodzy, nawet podczas wakacji, podczas urlopów. Tak funkcjonuje, tak będzie funkcjonować już za chwilę Biblioteka Uniwersytecka imienia Jerzego Giedroycia w Białymstoku. Był z nami dziś pan Wiesław Wróbel. No i cóż, w takim razie życzę miłego wypoczynku bez względu na przygotowania do konferencji i tym podobne rzeczy.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. To tyle w naszym kolejnym programie z cyklu Biblioteka. Lubię to.